Dziś w gminie Płużnica okazję do świętowania mają całe rodziny. To właśnie tutaj odbywa się ich święto, podczas którego mogą spędzić to cudowne sobotnie popołudnie razem i cieszyć się swoją obecnością. Jak widać, impreza cieszy się dużym powodzeniem, a uśmiechniętych, szczęśliwych buzi dzieci nie brakuje.
Co roku się spotykamy w gminie Płużnica, aby świętować to święto rodziny, bo uważamy, że to jest ważne, abyśmy na chwilę zastanowili się, jaka jest funkcja i kondycja naszych rodzin. Harari w książce Sapiens twierdzi, że w dzisiejszych czasach rodziny się rozpadają i wspólnoty lokalne i są wypierane przez silne państwo i rynek. Więc warto w tym momencie zastanowić się, jak możemy wspierać rodziny, aby się rozwijały i żeby przetrwały jak najdłużej. Bo z drugiej strony badania pokazują, że rodzina zapewnia więcej szczęścia niż na przykład pieniądze czy zdrowie. Dziękuję wszystkim osobom, które zostały, były zaangażowane w to przedsięwzięcie. Życzę Państwu udanej zabawy, no i zachęcam do tego, abyśmy wspólnie świętowali, tak jak jest w tytule, żebyśmy się cieszyli naszymi rodzinami.
Przygotowaliśmy bardzo wiele atrakcji dla rodzin. W tym roku mamy przede wszystkim grupę animacyjną, która przeprowadza konkursy dla dzieci, konkursy z nagrodami, także każde dziecko, które weźmie udział w takich zabawach, może dostać jakiś upominek.
Przyjechałyśmy do Państwa z Bydgoszczy, grupa Funinki. I co przygotowałyśmy? Z racji tego, że jest to piknik rodzinny, przygotowałyśmy zarówno zabawy dla najmłodszych, zabawy dla dzieci, jak i zabawy dla całej rodziny. Także gry, konkursy, konkursy z nagrodami, tak żeby cała rodzina dzisiaj tutaj mogła się dobrze bawić i coś z tego pikniku wyniosła.
Oprócz zabaw z animatorami na dzieci czekało jeszcze wiele innych atrakcji. Tego dnia najmłodsi oddali się chwili zabawy i szaleństwa. Mogli nieco zmienić swój wizerunek. Kolorowe warkoczyki, sprejowanie włosów pozwoliło dzieciom kolorowo zacząć wakacje. Oprócz tego buzie najmłodszych pokryły wielobarwne farbki, tworząc rozmaite bajkowe wzory. Słodkim akcentem była propozycja, z jaką wyszli przedstawiciele Karmelkowa.
W dniu dzisiejszym przede wszystkim wykonujemy pokazy na żywo wytwarzania lizaków. Pokazujemy, jak takie lizaki się wykonuje z płynnego karmelu aż do twardego lizaka gotowego do spożycia. Każdy ma możliwość dotknięcia takiego lizaka, skosztowania przede wszystkim.
Święto Rodziny w Płużnicy zagwarantowało atrakcje dla całych rodzin, nawet dla ich najmłodszych członków. Strefa malucha w budynku O S P zapewniła ciszę i warunki odpowiednie dla rodziców z milusińskimi. Miejsce było idealne do wspólnej zabawy i integracji. Dla starszych, lubiących adrenalinę dzieci przygotowano dmuchańce. Zamki, tory i małe przeszkody sprawiły wiele radości oraz uśmiechu.
Ja byłem tam i strzelałem z wiatrówki, zdobyłem osiemnaście punktów i maskę wygrałem.
A na co jeszcze pójdziesz? Jak z jakich atrakcji?
Na razie na samochodzik i jeszcze nie wiem.
Czekamy na zaplatanie warkoczyków, oczywiście kolejka jest duża. Gdzie byliśmy? Na robieniu lizaczków, tak? I oczywiście oglądaliśmy, jak dziewczynki tam jeżdżą na rowerze.
Z dmuchanych zamków tylko na razie.
Nasze dziecko skorzystało już ze wszystkich możliwych tutaj atrakcji, które są, wszelkie zjeżdżalnie, samochodziki, także lody, no i bardzo pyszne jedzenie tutaj miejscowe, także warto spróbować.
Masa zabawy, masa atrakcji dla dzieci, dla rodzin, dla wszystkich grup wiekowych. Tak naprawdę myślę, że każdy, kto tutaj przyjdzie, znajdzie coś dla siebie.
Fani motoryzacji również mieli co zwiedzać podczas pikniku w Płużnicy. Jedno ze stoisk na pewno zainteresowało niejednego pasjonata tego sportu. To właśnie tam można było porozmawiać z osobami, które trenują amatorsko, ale są prawdziwymi profesjonalistami w swoim fachu. Uwagę zwolenników motoryzacji na pewno przykuły również pokazy radiowozu policyjnego i karetki. Tego dnia niewątpliwie spełniło się niejedno dziecięce marzenie o poznaniu samochodu policji z bliska i włączeniu wszystkich sygnałów samodzielnie. Jednostki prowadziły również akcje profilaktyczne, przypominając, jak ważne jest bezpieczeństwo i zdrowie, do którego zachowania niezbędne jest czyste środowisko, o czym przypominały konkursy ekologiczne. Dlaczego takie imprezy są fajne i potrzebne w takich małych środowiskach?
Oczywiście, oczywiście, potrzebne bardzo są. Spotkać się ze znajomymi.
Mile można spędzić czas, jest bardzo dużo atrakcji. Dzisiaj trzeba przyznać, że wójt tutaj gminy stara się o to, żeby wszystko wyglądało jak najlepiej. No i co? Dobre jedzenie i dużo atrakcji dla dzieci, a to najważniejsze.
Jest to super sposób, super pomysł na to, jak można spędzić czas z rodziną. Teraz niestety jakby w dobie tego, co się dzieje, bardzo mało czasu rodzice mają na to, żeby spędzić ze swoimi dziećmi, więc uważam, że jak mają możliwość skorzystania właśnie z tego typu eventów, z tego typu imprez, to jest to jak najbardziej wskazane i, i gdzieś tam ta więź między rodzic dziecko, która jest, jak wiemy, bardzo istotna, może się tutaj nawiązać, pogłębić.
Tym bardziej, że pogoda nam pięknie dzisiaj dopisuje. No po prostu nic, tylko przyjść i się z nami bawić.
Fajnie, że są takiego typu imprezy. Zawsze to integruje mieszkańców, żeby się spotkać, żeby porozmawiać. Wystawiają się tutaj dziewczyny ze stowarzyszenia z ciastem. Można sobie podejść, skosztować. Zresztą tylko nie my, ale okoliczne tutaj stowarzyszenia z różnych miejscowości. Oprócz tego, że tańczyliśmy Mazura, grupa nieformalna też z Błędowa, Twórcze Mamy.
Wystawiała przed, przed nami przedstawienie Rzepka i tam też w tym przedstawieniu brali udział i dorośli, i młodzież, i dzieci, więc to jest taka fajna inicjatywa, że integruje całe rodziny.
Centrum imprezy stanowiła scena na placu. To właśnie tutaj odbywały się główne atrakcje, a w tym przedstawienia dla dzieci. Piknik w Płużnicy pozwolił zaprezentować umiejętności aktorskie mieszkańców gminy. Wystawili oni spektakl pod tytułem Rzepka. Dorośli w niecodziennym wydaniu zaciekawili dzieci, a starsi mogli zobaczyć swoje żony i mężów jako prawdziwych aktorów.
Mruczek za wnuczkę, wnuczka za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Największą atrakcją dla dzieci był występ zespołu Wesołe Szczurki. Razem z piosenkarzami bawili się nie tylko najmłodsi. Jak się okazało, maskotki stworzyły niepowtarzalny klimat, a dziecięcą atmosferę poczuli nawet dorośli.
Hej, hej, pozdrawiamy wszystkich, którzy lubią wesołe szczurki i dobrą zabawę.
Pozdrawiamy!
Szczurek robi, szczurek robi, fiku, mik, mik.
Jednym z punktów dzisiejszej imprezy było wykonanie tańca regionalnego. Jaki to był taniec? Skąd pomysł na wykonanie go?
To znaczy się taniec to jest Mazur, w wykonaniu pierwsze były dzieci, następna grupa dorosłych. I to było w ramach projektu z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. Był ten robiony taniec z Narodowego Instytutu Wolności, a tytuł projektu Od niepodległości do wolności.
Wielkie brawa Stowarzyszenie Nasza Wieś Błędowo!
Jak dowiedzieliśmy się z rozmów z uczestnikami, będzie to niezapomniany dla nich czas. Dzisiejszy dzień był idealną okazją do integracji rodzin, do spędzenia czasu ze sobą i pomyślenia o tym, jak ważna jest rodzina w naszym życiu.
Moim zdaniem tego typu spotkania są ważnymi, ponieważ no, ludzie mogą się ze sobą zintegrować. Często jest też tak, że w rodzinie tata nie ma czasu dla dzieciaków, bądź też mama, bądź też rzadko gdzieś wychodzą, a jeżeli jest to dzieje się na miejscu, no to mogą po prostu wyjść, razem wspólnie spędzić ten czas. W sumie jest to cały dzień, jest dużo atrakcji, więc można, jak to mówią, zresetować swoje akumulatory i naładować się pozytywną energią na nowo.
Publiczność była rewelacyjna, generalnie dużo energii. Jeżeli mam energię ze strony publiczności, ja daję dwa razy więcej i w ten sposób się napędzamy wspólnie z dwóch stron. Dziś mogliśmy zobaczyć efekty zarówno dla dzieci, jak i dorosłych, czyli coś z kolorowymi wstążkami, chusteczkami, no i dla dorosłych troszkę bardziej ambitne iluzje, na przykład karta, która sama wysuwa się z rysunku, czy lewitacja asystentki na scenie.
No to jest zawsze jakaś integracja ludzi, którzy tu mieszkają, zawsze mogą coś nowego zobaczyć, tak jak nasz pokaz na przykład dzisiaj. Jest to ciekawe miejsce, żeby po prostu coś, coś wspólnie zrobić. Potańczyć, czy po zjeść grilla, cokolwiek. Też to jest taki właśnie czas, żeby spędzić go razem.
Jesteście już Państwo po pokazie. Jak spisała się dzisiaj publiczność w Płużnicy?
O, chyba całkiem dobrze. Wydaje mi się, że publice się podobało, nam też.
Tak, żywo reagowali, byli cały czas zainteresowani, klaskali w trakcie, także bardzo, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie.
Od ilu lat zajmujecie się Państwo takim rodzajem, można powiedzieć, sztuki i skąd ta pasja?
A, nie wiem, około chyba sześciu lat.
No ja już troszeczkę dłużej generalnie.
A
Pasja się narodziła po prostu z tego, że chcielibyśmy pokazać szerszemu gronu to, co potrafimy robić. I tak to się zaczęło.